To jest po prostu spektakularne.
Yeah. Hey, everybody. My name is E Double. Their name is PJ Harvey. Let's go.
Siemano, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale FIFA 19 Ultimate Team. Niedziela, godzina 12. Dzisiaj przedstawiam wam moje nagrody za FUT Champions. Naprawdę dawno takich nagród nie miałem i ten, kto był na live, wie, o co chodzi. Również przedstawiam wam moje, no ogólnie te player picki, które robiliśmy, bo było ich całkiem sporo, około 12, dokładnie nie liczyłem tak na oko z tego, co widzę. Również tutaj wyświetla wam się mniej więcej przelicznik procentowy, ile osób subskrybuje mój kanał, jakie nie subskrybuje mojego kanału. I zróbmy challenge, chciałbym zobaczyć mniej więcej, ile osób pod tym odcinku zasubskrybuje kanał i jak ten licznik się zmieni. Zachęcam was do tego oczywiście, również możecie zostawić łapkę w górę, a ja już nie przedłużając, zapraszam was do oglądania tego materiału, także trzymajcie się, yo! Także teraz na ekranie przedstawiam wam oczywiście moją paczkę, rzadki piłkarz UCL, rzadki piłkarz UCL, ocena 81 i powiem wam szczerze, teraz jak widzicie na ekranie nie ma walkoutu, nie ma walkoutu. I tutaj, tak szczerze wam powiem, byłem załamany, ale jak zobaczyłem Brazylia napastnik, mówię, ty, to chyba Gabriel Jesus. I to był Gabriel Jesus i powiem wam szczerze, karta warta 30 tysięcy, sprzedałem go bodajże za 25 wtedy. Także naprawdę, mi się wydaje, że całkiem spoko traf, a ja już teraz zapraszam was na urywki z live'a, gdy jak otwieraliśmy oczywiście player picki. 4 player picki, pierwszy player pick leci z dedykacją dla ostatniego subskrybenta, którego nie ma, no niestety. No nie ma, dobra, nieważne, let's go, otwieramy i patrzcie to. Tak jest. Czekajcie. Alvaro? Nie, dobra, Zielińskiego bierzemy, no to jest dramat, to jest dramat. Pierwszy player pick to jest w ogóle hit. Nie ubliżając oczywiście Polakowi, no ale mimo wszystko oczekiwałem czegoś lepszego. Oskar Gębala. Oskar Gębala, pozdrawiam. Dla ciebie leci drugi player pick, w którym będzie Alvaro 79, środkowy obrońca z Hiszpanii. Nie, ale jest Jondar Anderson, dokładnie, Jondar, to jest Jordan, a nie Jordan. Jordan, nie wiem, dobra, nieważne, bierzemy tego Jordana Andersona, wybieramy go. <laughs> Jondar Anderson, proszę państwa. Wybieramy go i lecimy do trzeciego player picku. Horbi Horbi. Horbi Horbi, pozdrawiam, dla ciebie leci trzeci player pick. Let's go.
Ja nie wiem, co jest nie tak. Nie wiem, co jest nie tak. Tataruszanu. Nadaje się do bicia chrzanu. <laughs> Tak jest tej rymy. Tataruszanu nadaje się do bicia chrzanu. Także wybieramy tego bramkarza z Rumunii. I lecimy do ostatniego player picku. K Tiger, pozdrawiam, dla Ciebie leci player pick jaki dla... Wybieram z czatu i jest to Gołdzik, pozdrawiam. Dla Was leci czwarty player pick. Oby nie był tutaj pan do bicia chrzanu. No jest to pan Mario Balotelli. <clears throat> Co mogę powiedzieć? No, dramat, dramat, no. Powiem wam szczerze, co to jest w ogóle? Co to są za player picki? Kolejne player picki, 7 player picków. Znowu to zrobiłem i znowu nic nie wypadnie. Pierwszy player pick leci dla Jakub Mariano, jaki trollololo, trollololo, pozdrawiam. Okej, zaczynamy świetnie, Musacchio. Tradycyjnie. Masakra, masakra po prostu. Dawid, jaki Miro, pozdrawiam bardzo serdecznie. Dla Was leci drugi player pick jaki. Tutaj losuję osobę z czatu i niech to będzie, zobaczymy. Roluję i wybrałem Piotr K. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Dla Ciebie leci również ten player pick, w którym będzie 78 overall max, także let's go. Abym z butów wyskoczył, jakby coś dobrego było, co nie? Iker. Iker Casillas. Lecimy z kolejnym player pickiem, no. Kurde, dajcie coś dobrego, proszę, proszę. Okay. Dobra, jest 8-4, w końcu coś sensownego pod SBC. Jezus Maria, ile ja musiałem w ogóle czekać na kartę 84. Ja się z takiej karty cieszę, co nie? Ale ile ja musiałem czekać, żeby w ogóle 8-4 trafić, to jest po prostu niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe. Lecimy z kolejnym player pickiem. Przy okazji możecie zostawić subskrypcję, będą dedykacje. A w tym momencie lecimy z kolejnym player pickiem. Come on. 8-4, maybe. Maybe Piotr Zieliński. Piotr Zieliński, witam Miki Pijany. A wybieramy Zielińskiego. Okej, 80 overalla to jest na razie minimum, co nie? Jeszcze 3 zostały. Jeszcze jednego dorobimy potem. Także co? Także co? Otwieramy, otwieramy kolejnego. Dobra, otworzymy to po środku. Kurde, no czekam. Znowu Tataruszanu. To jest niemożliwe, że trafiam znowu gościa, który się nadaje do bicia chrzanu, co nie? Tataruszanu, który się nadaje do bicia chrzanu, po prostu, nice. Dobra, wybieramy Murillo, Murillo. Wybieramy, let's go.
Powiedziałbym coś na box, ale nie chcę nic złego mówić. Nie chcę nic złego mówić. Vitolo po prostu. I lecimy z przedostatnim player pickiem. Jest to Patrix 132, Marcin Kapusta, jak i Kornel Pawlik. Pozdrawiam. Dla was leci ten player pick. Let's go. Dobra, jest Fred. Ja. Co za Fred. Ja mam chyba największego pecha do tych picków. Fred. Wysyłamy to do klubu i robimy ostatniego player picka. Zochan, pozdrawiam. Dla ciebie leci ostatni player pick. Najlepszy player pick, jakiego trafiłem, był to 84 overalla. Otworzyłem ich mniej więcej no około 20, także no słabo. Ała, się strzała, nie wiem czy ją. Okej, jest to Kowacic 83. Przepadem walnąłem, nice, nice, dobra, bierzemy Kowacicia. Także nagrody niestety za przegrany finał draftu. Duża złota paczka premium, jak i złota paczka zawodników premium. Pierw lecimy z paczką za 15K. Konzi 4, pozdrawiam, dla ciebie leci ta paczka. Let's go. Nie oczekuję walkouta, ale fajnie by było. Tak jest. Będą ekrany? Nie ma. Aj, szkoda. Jest to... Dobrze, że to jest babaka, no nie gość do bicia chrzanu, jak to było na początku. Dobra, wysyłamy to wszystko do klubu. Quickselujemy i lecimy do kolejnej paczki. ADCR, pozdrawiam, dla ciebie leci na pewno paczka z dedykacją. Także otwieramy i czy będzie walkout? Proszę. Okej. Belhanda ta. Nie no. To nie jest Belhanda. Także witam wszystkich na live, witam wszystkich na odcinku Nagrody za FUT Champions Gold 1. Odbieramy te nagrody, zobaczymy, jest Kylian Mbappé do trafienia w player picku. Także nie pogniewałbym się, jakby tutaj Kylian Mbappé wypadł, ale nie oszukujmy się, to jest taka szansa, że nie wiadomo, jaka w ogóle to jest szansa, ale powiem tyle, że pierwszy player pick leci dla Agnieszki Bobruk, Pablo Pablo, Kuba S, jak i Kuba Stępnik. Pozdrawiam, dla was leci pierwszy player pick. Let's go. Okej, Sirigu. Okej, ocena ogólna. Całkiem w porządku, całkiem w porządku ocena ogólna. Tutaj Sirigu jak najbardziej pod przypałkę, także bierzemy tutaj Sirigu. I za momencik lecimy do drugiego player picku. Pekus, pozdrawiam. Pekus, dla ciebie leci player pick. Także Pekus, pozdrawiam, dla ciebie leci player pick, jak i dla YT, Maniek Ziom i Szymon Majewski. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Let's go. Dobra.
A nie ma Mbappé. <clears throat> Nie ma Kyliana, także wybieramy tutaj Diego Carlosa. No niestety. No niestety. Ajajaj, dramat, dramat. Dobra, nawet całkiem w porządku player pick. Jak za Golda 1, 86 ogólnej oceny Sirigu, jak i Diego Carlos. Wysyłamy to do klubu i lecimy do paczek. Lecimy z paczką, pierw mega paczka, także otwieramy. Otwieramy tutaj, nie żądam żadnego walkoutu, gdyż jeszcze mamy czas na te walkouty. Tak jak mówiłem, nie ma tutaj w tej paczce walkoutu, ale są ekrany, ok. Są ekrany, jest to Francja, środkowa pomoc, jest to Rabiot, 83 overalla, niewymienny. Także myślę całkiem w porządku pod jakiś SBC. Także wysyłamy to i lecimy do kolejnej paczki. Lecimy z drugą paczką za 35k. Nie oczekuję w tej paczce nic dobrego, ale zaskoczyłbym się pozytywnie, gdyby to był walkout. No niestety tego walkoutu nie ma, ale chociaż ekrany EA, no nie ma również ekranów, także tutaj EA wszystko na przekór. Jest to Batshuayi, jest to Batshuayi. Także no paczka bez historii, paczka bez historii, wysyłamy to. I dostajemy paczkę kontraktów, także EA tutaj hojne, hojne jest. Dobra, lecimy do kolejnej paczki za 100k. Paweł Gierszewski, Wyty Luke. Pozdrawiam, dla was leci pierwsza paczka za 100k. Przynieście walkout, przynieście walkout, co mogę więcej powiedzieć? Będzie walkout czy nie? Okej, jest to Illaramendi. Sprzedajny, sprzedajny, sprzedawalny, to niezły sprzedajny. Sprzedajny Illaramendi, jak to mówią, sprzedajny Illaramendi. Jest również Hradecki. Okej, paczka za 100k. No niby dwie 8 czwórki, lepiej by było, gdyby to była niewymienna, ale dobra, wysyłamy to i lecimy do kolejnej paczki w ciemno. Szymon Dobrowolski, pozdrawiam bardzo serdecznie, dla Ciebie leci paczka za 100k teraz z dedykacją w ciemno. Także mam nadzieję, że przyniesiesz walkout, mam nadzieję, że na czacie pojawi się spam, ikona. Powiem wam szczerze, śniło mi się, że ikonę trafiłem. Śniło mi się, że ikonę trafiłem. Zobaczymy, czy faktycznie ten sen się przełoży na jawę, także już tutaj otworzyłem tą paczkę. Piszcie na czacie oczywiście, co jest w tej paczce. <laughs> Ja, to niezła ikona. Nie no. Ikona to nie jest, ale piszcie, piszcie. Pewnie XD jakieś. Pewnie bez ekranów nawet. No. Dokładnie Gonzalo 8-4. Ta sama pozycja, ten sam kraj. Tylko niestety nie ma walkoutu i nie jest to Leo Messi.
Ajajaj, no szkoda, szkoda, że to nie jest Messi, bo naprawdę tutaj bym się wzbogacił odrobinkę. Wzbogaciłbym się odrobinkę. Co, wysyłamy to i lecimy do dwóch paczek za 125k. Tajemniczy gość, dla ciebie leci paczka teraz, również Dawid Ops, tak jak i JMM, JMM, jak i Auri. Pozdrawiam, dla was leci pierwsza paczka 125k, niewymienna. No, na razie nie było walkoutu. Mam nadzieję, że tutaj coś będzie w tej paczce. Otwieramy. O, będzie dramatyczny opening, jak tu walkoutu nie będzie. O matko boska. Wiecie co? Ja może wyjdę. Ja może wyjdę bez jaj. Ja nie mogę. <clears throat> To niezły opening. To niezły opening, wiecie? Patrzcie, ile 8 czwórek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 8 czwórek, ty. Nice. Dziwna paczka, dziwna paczka. Dobra, wysyłamy to do klubu i lecimy do ostatniej paczki w ciemno. Kuba Radzim, pozdrawiam, dla ciebie leci paczka z dedykacją. Wyłączam w tym momencie monitor, minimalizuję OBS-a i piszcie, co jest w tej paczce. Let's go, poszła paka. Poszła paka. Dajcie walkout, chociaż jeden walkout, co nie? Chociaż jeden walkout dajcie. A co jest, Mazi? Pewnie na tocy chcieć powiedzieć, że zachował, co nie? To niezła ikona, Zola. Patrzcie tą pakę. Za 125k, dobra, co nie? Ta paka, no jeszcze on niewymienny będzie. Patrzcie, to jeszcze niewymienny chłopiec i on też będzie. No, także pozdrawiamy, pozdrawiamy paczkę bardzo serdecznie. Także jak sami widzieliście, nagroda za FUT Champions. Mieliśmy dwie paczki za 125k, dwie paczki za 100k, player piki i tylko Sirigu 86 nam się trafił, nawet w paczkach za 125k, jak i za 100k nie było walkoutów. Także co mogę więcej powiedzieć? Liczmy na to, że za tydzień będzie lepiej, a ja już w tym momencie dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, także trzymajcie się i do następnych materiałów na moim kanale. Piona, yo!